Szeroki zakres usług foto-wideo. Szczegóły na kamildrzeniek.pl.
Za nami ważny mecz, no, który niestety przegrywamy. Sytuacja troszkę nam się skomplikowała. Myślę, że wynik, szczególnie w pierwszej połowie, trochę gorszy niż nasza gra, bo stwarzaliśmy sytuację. Tak właściwie straciliśmy trzy bramki, drugą, trzecią i czwartą, których mogliśmy zdecydowanie uniknąć po takich rażących naszych błędach. Dwa rzuty karne w pierwszej połowie, tak moim zdaniem kontrowersyjne troszkę. Myślę, że sędzia mógł się pokusić o to, żeby no, podyktować tam rzut karny, faul moim zdaniem na Mateuszu Stachowiczu i na Kubie Rudku, no ale arbiter był bliżej, stwierdził, że tam przewinienia nie było. No nic, no musimy liczyć na to, że z Wartą Zawiercie zwyciężymy i że Radzionków zdobędzie 3 punkty z Unią Kosztowy i potem będziemy patrzeć na bieg wydarzeń. Cały czas liczę na to, że utrzymamy się w czwartej lidze i że te trzecie miejsce od końca będzie gwarantować przynajmniej baraż.
Ja przede wszystkim zacznę nietypowo, bo nie od podsumowania, a od podziękowań. Chciałbym bardzo podziękować z tego miejsca naszym kibicom. Jest to ostatni mecz domowy w tym sezonie, także wielkie, wielkie podziękowanie za cały ten nasz wspólny czas, który spędziliśmy podczas tego sezonu, za wsparcie, za doping, za wiarę w nasz projekt. No my ostatecznie nie osiągnęliśmy tego celu maksimum, który sobie w zimę założyliśmy, no ale myślę, że każdy z nas może w tym momencie z podniesionym czołem powiedzieć, że zarówno my, sztab, zawodnicy, jak i kibice daliśmy radę. Byliśmy i dalej jesteśmy, bo oczywiście sezon się jeszcze nie skończył, ale nie wracamy już w przyszłym tygodniu na Sołtysią, no, że wszyscy razem kolorowaliśmy tą ligę, pokazywaliśmy, że na tym poziomie czwartoligowym można się bawić piłką, można wyglądać profesjonalnie, a kibice mogą po prostu bardzo fajnie dopingować. Także tutaj jeszcze raz wielkie podziękowanie. Co do samego spotkania, no to uważam, że mecz pod dużą kontrolą naszego zespołu. Pierwsza połowa, duża dyscyplina. Troszeczkę nam ta gra się nie kleiła, aczkolwiek sytuacje bramkowe stworzyliśmy i udało się ją wykorzystać. Mecz ustawiony do przerwy. W drugiej, no tutaj ta fatalna skuteczność, no to może musimy sobie otwarcie powiedzieć, że mecz Nie powinien się skończyć wynikiem 5-2, tylko troszeczkę wyższym, bo naprawdę mieliśmy tych sytuacji w polu karnym rywala już bardzo, bardzo dużo. Mecz stał się już taki później mocno, mocno otwarty. No ale nie będziemy wybrzydzać. Śląsk Świętochłowice to jest bardzo solidna drużyna z doświadczonymi piłkarzami, z zawodnikami, którzy potrafią grać w piłkę, więc cenimy sobie to zwycięstwo. Trenerowi tutaj życzę powodzenia. Mam nadzieję, że rzeczywiście pojawi się szansa na utrzymanie. No, w dzisiejszym meczu my graliśmy o duży prestiż, graliśmy o historyczne miejsce dla klubu i moi zawodnicy to dzisiaj pokazali, że również mocno byli zdeterminowani, by zdobyć te 3 punkty. Przed nami ostatni wyjazd, gdzie chcemy też zapunktować, pokazać się z dobrej strony i takim pozytywnym akcentem zakończyć ten sezon. Dziękuję.